No bo tato, jestem w siódmej klasie, nie miałem żadnego doświadczenia z miłością. Może nawet bym miał dziewczynę.
A tu nie możesz mieć dziewczyny?
No nie bardzo.
Dlaczego?
Bo wyjedziemy z tego kraju.
Dobra, zaczynamy. Ruszamy w podróż życia.
Wszyscy będą nam towarzyszyć. Zobacz, ile dużo dobrej energii dostaliśmy.
Wszystkim wam bardzo dziękujemy, że byliście częścią naszego życia.
Pakujemy się, wyprzedajemy wszystko, co, co mieliśmy do tej pory.
Włosy naszego syna.
Wyrzuć to. Za tydzień zostawiamy nasze dotychczasowe życie i wyruszamy w podróż.
Ogarniamy się i spadamy.
Nie potrafię tego ocenić. Czy mamy więcej uwagi dla siebie, czy mniej? Jesteśmy ze sobą cały czas.
Pytanie może jest takie, czy potrzebujemy się rozstawać? Czy potrzebujemy przestrzeni dla siebie? Każdy z nas.
A ile masz przyjaciół lub przyjaciółek w podróży?
Co? Nikogo nie mam.
Jeszcze jakby delfin skoczył, co? Pięć delfinów. Jak nasza piątka.
Jinx, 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 Jinx.
Kolejne dwa tygodnie oglądałeś filmiki z dzieciństwa dzieci. Dlatego teraz nie jesteś gotowy na to, że one dorastają.